Jeżeli to widzicie, nie przewidzieliście się. Kolejny odcinek z Five Nights at Freddy's. Nie Security Breach. Rules of Fright Night and Freddy's. Zaczynamy z nocą trzecią. <clears throat> Dawno nie było. Chyba miesiąc. Bo mamy już 55 odcinków nagranych. Teraz nagrałem 56 odcinek. A jak będzie już 100 odcinków, to będzie. Po co ja wam to? Nie mogę wam po prostu mówić, ale będzie coś fajnego. Wiecie jedno, że to będzie niespodzianka. A więc my zaczynamy. Tu mamy, czyli na 1, kamera 1C i 1A mam. Dobra, nie będzie na razie. Nie będziemy patrzyli na ten. W ogóle mute call. Mute call, bo ja nie będę oglądał tych głupich ziom. Chica, chica. Tu też trzeba patrzeć na kamery, bo jak będziecie patrzeć, to jakby zwiększa wam szansę. Ja się boję Chiki. My name is Chichi. Chiki, Chiki, Chiki. My name is Chacha. Clap, clap, cha, cha, cha. Chiki, Chiki, Chiki. Clap, clap, cha, cha, cha. Tu, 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 tu. Oh, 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 oh. My name is Boom Boom Boom. My name is Chiki. Wiecie, no zaraz zaatakuje, bo ona jest właśnie tu. Dobrze, nie będziemy ten. My name is Boom Boom Boom. Dobrze. Na razie jest gites. Foxy nie wychodzi, co mi się podoba najbardziej. Wiedziałam, że ci nie będzie. Ale wolę się upewniać. Mamy dopiero pierwszy M. 60 sekund to jest jedna godzina, więc to musimy obliczyć. No. 100, 300. Czekajcie, czy tej nocy tylko Chica będzie atakowała? Jak tak, to będzie pół biedy, bo będzie... To patrzcie, jakie to proste, że Chica będzie w tej nocy tylko atakowała. On czai się, detektyw jest wśród nas. Czemu nim nie mogę zostać ja? Jak się cieszę, że tylko Chica na razie atakuje. No, niemożliwe, no widzowie, to dobrze, że na słuchawkach, bo tak to byście te...
To nie jest prawda. No wiedziałem, to były tylko zwidy. Czyli tylko tu, tu. I Chica znów tu. Patrzcie, patrzcie się na jej oczy. Tak, to są oczy. Oczodołów. <laughs> Ja się jakby nie boję. Ona jest nienormalna. Ona będzie mieć całą noc prześladowała. Jeszcze nie ma się. Tylko nie boniarz. Dobra, boniacza tu nie ma. Dobra, Chici nie ma. My name is Chiki. Chiki, Chiki, Chiki. My name is Chacha. Tu, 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 tu. My name is Bombo. A tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. A Boniacz jest tu. Widzicie go? Tu jest, widzicie go? Jak tak, to macie dobry wzrok. Dobra, Chica tu jest. Trzeba tu patrzeć, żeby Widzicie jego oczodoły? A ja nigdy nie walczyłem z Freddym, to nie wiem, jak się od niego mam. Może na niego świecić muszę. O, ja nie wiem, widzowie, no nie? <clears throat> Ja chcę tylko przejść noc trzecią. Będę miał z głowy. O kuź debele. I Chica. My name is Chichi. Dobra, przynajmniej na tej nocy, bo odpuściłem dużo FNAFa. Na tej nocy nie będę się bał, bo w ogóle może mi się trochę jakby trochę się pocę. Widzicie ją? A ten boniacz? Nie ma go. Boję się, boję się, boję się. Dobra, nie ma boniacza. Tu nie ma. Noc trzecia, znaczy trzecia, nie wiem. To znaczy, że będzie ktoś atakował? Bo ja nie znam się, no nie?
Tu jest Boniacz, idź stąd. Ona tu jest. Ach, ta Chicha, no nie? Chicha. My name is Chichi. Chiki, chiki, chiki. My name is Klop, Klop. Ona tej nocy będzie mnie atakowała bez sekundy mi nie odpuści. A widzicie jej ryjek? Widzicie, no. To nie, popatrzę najpierw tu. Nikogo nie ma. O kurde. Bo mógł to być Foxy na 100%, bo słyszałem taki dźwięk. Dobra, Chichi nie ma. To by mi nie wyskoczyła. Nikogo tu nie ma. 19%. Czwarta AM. Coś czuję, że tu jest Boniacz. Dobra, tu jest Chichi. Freddy, Freddy! Pierwszy raz Freddy zeszedł ze sceny. Sceny. Gady! Dobrze, że nie popatrzyłem na kamery, bo by już się to skończyło niedobrze. Okej. 11%. Buniacz tu jeszcze jest. Patrz się na nie jak głupi. Piąta, jeszcze 60 sekund. Ja wezmę sobie krok. Wybrałem jaki krok. 60 sekund, tylko minutka, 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 minutka. Poczekajcie. A Boniacz, ty mi się zamknij tu lepiej. Dobra, 6%. Szybko minutka. Minutnik. A nie, tylko nie to. Nie inny. Nie minutnik, tylko zegar. On tu jeszcze jest? No nie. 6 AM. Nie, nie, nie. Szósta, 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 szósta. Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę. Szóste, daj mi już szóstą godzinę. O, o, Freddy, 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 Rico, nie patrz. Nie wolno ci. Powiedzcie widzowie już, dobra? Dobra, jest. Koniec.
O kurde. Przetrwałem. Dobra, widzowie, my się widzimy. To jest nienormalne. Pa. Narka, widzimy się w kolejnych odcinkach. Jak?